Witajcie na kanale Powrót Feniksa.
Odcinek dwudziesty pierwszy. Instynkt i wolna wola. Czy naprawdę decydujemy sami? Segment pierwszy. Dwie siły, które sterują naszym życiem. Każdego dnia podejmujemy setki decyzji. Co zjeść, co powiedzieć, czy odpisać, czy zaufać, czy zakochać się. Wydaje nam się, że to świadome wybory, wynik logiki, doświadczenia, charakteru A. Jednak większość z nich zaczyna się, zanim w ogóle o nich pomyślimy. To instynkt, najstarsza część naszego umysłu, wykonuje pierwszy ruch. Instynkt jest szybki, automatyczny i emocjonalny. Wolna wola, wolniejsza, spokojniejsza i refleksyjna. Te dwie siły współistnieją w jednym mózgu. Człowiek to istota, która potrafi reagować jak zwierzę i myśleć jak filozof. I właśnie między tymi światami rozciąga się nasze codzienne życie. Segment drugi. Mózg, który działa, zanim pomyślisz. Kiedy coś widzisz, słyszysz lub czujesz, twój mózg reaguje w dwustu milisekundach. Świadoma myśl pojawia się dopiero później. Najpierw działa ciało migdałowate, centrum emocji. Dopiero potem kora przedczołowa, centrum analizy. To dlatego reagujesz na ton głosu, zanim zrozumiesz słowa. Czujesz zagrożenie, choć nic się jeszcze nie stało. Zakochujesz się, zanim poznasz logikę tej relacji. Podejmujesz decyzję, a dopiero potem potrafisz ją uzasadnić. Świadomość często nie jest sterownikiem, tylko komentatorem tym, który tłumaczy sobie decyzję, którą ciało podjęło wcześniej. To może być zaskakujące, ale właśnie tak działa człowiek. Najpierw instynkt, potem interpretacja. Segment trzeci. Skąd bierze się wolna wola? Jeśli instynkt jest tak szybki, to czy w ogóle decydujemy sami? Odpowiedź brzmi tak, ale inaczej niż nam się wydaje. Wolna wola nie polega na tym, że każda decyzja jest w stu procentach świadoma. Polega na tym, że możemy zatrzymać automatyzm. Możemy powiedzieć nie emocji. Możemy wybrać inaczej niż nasze programy. Możemy zmienić reakcję, której nauczyło nas dzieciństwo, środowisko lub biologia. To właśnie czyni nas ludźmi. Nie brak instynktu, ale zdolność nadrzędnej obserwacji. Istnieje w nas miejsce, które potrafi zobaczyć złość, lęk, pożądanie, pragnienie i nie musi od razu im ulec. Wolna wola to przerwa między impulsami. Miejsce, w którym rodzi się świadomość. Segment czwarty. Instynkty, które nami rządzą. Choć żyjemy w dwudziestym pierwszym wieku, nasz mózg wciąż działa jak w epoce kamienia.
To dlatego czujemy rzeczy, które nie pasują do współczesnego świata. Kilka przykładów wpływu instynktu na codzienne decyzje. jeden. Instynkt przetrwania. Jedzenie, lęk, komfort to wciąż główne motywatory. Drugi instynkt społeczny. Ciągłe porównywanie się, potrzeba akceptacji, wrażliwość na status. Trzeci instynkt seksualny. Atrakcyjność oceniana w sekundę, zanim pojawi się refleksja. Cztery. Instynkt plemienny. Podział na my i oni, nawet w błahych sprawach. Pięć. Instynkt emocjonalny. Reagowanie na ton, nie na treść. Reagowanie na minę, nie na argument. Reagowanie na historię, nie na fakty. Instynkt nie pyta, co jest dobre. Instynkt pyta, czy to zwiększa moje szanse przetrwania? Ale jesteśmy czymś więcej niż zbiorem impulsów, bo mamy zdolność myślenia o myśleniu. Segment piąty. Jak odzyskać stery swojego życia? Skoro instynkt działa pierwszy, a refleksja później, to jak w ogóle być świadomym człowiekiem? Ewolucja dała nam trzy narzędzia. jeden. Uważność. Zdolność zauważenia impulsu przed reakcją. Uważność to pauza, w której zaczyna się wolność. dwa. Samopoznanie. Świadomość własnych schematów. Co mnie rani, co mnie złości, czego się boję. Im więcej wiemy o sobie, tym mniej sterują nami instynkty. Trzecia intencja. Najsilniejsza forma wolnej woli. To kierunek, który nadajemy codziennym działaniom. Instynkt działa automatycznie. Intencja świadomie. To nie instynkt albo wolna wola. To instynkt i wolna wola. Dwa systemy, które mogą współpracować. Wolna wola nie polega na kontrolowaniu świata, ale na kontrolowaniu własnej reakcji na świat. Nie jesteśmy robotami biologii ani czystymi duchami, wolnymi od ciała. Jesteśmy czymś pomiędzy. Istotami, które czują instynkt, ale potrafią go przekroczyć. Ewolucja stworzyła ciało. Świadomość uczy się nim kierować. To właśnie w tym spotkaniu rodzi się prawdziwa wolność. Nie absolutna, lecz możliwa każdego dnia, w każdej decyzji, w każdej chwili zatrzymania. W następnym odcinku porozmawiamy o tym, jak ten sam instynkt, który rządził naszym przetrwaniem, tworzy dziś podziały w świecie polityki, religii i mediów. Pomóż rozwijać kanał. Polub, zasubskrybuj, zostaw komentarz.